To jest taki, można powiedzieć, wzór, który gdzieś tam dostałyśmy my, kobiety, mężczyźni, aktorzy z poprzednich pokoleń, że tak naprawdę to aktorka to jest kobieta bezdzietna, że kariery nie da się połączyć z y, posiadaniem dzieci. No, były kobiety, które jakby przezwyciężały ten y, model. Myślę, że współczesne aktorki no, w, jakby w olbrzymiej większości posiadają dzieci, ale ciekawa bym była, gdyby zrobić jakieś badania, no myślę, że, że bardzo znaczny odsetek aktorek nie ma dzieci. Czy plany są y, przyjazne? No nie miałam niemowlęcia przy piersi i osobnej, osobnego kampera i, y, i niani, ale wiem, że moje na przykład koleżanki na planie Rancza miały taką możliwość, miały osobny kamper. Natomiast ja miałam siedmiomiesięczne dziecko, no i rzeczywiście produkcja wyszła mi o tyle naprzeciw, że wynajęli mi mieszkanie idealnie naprzeciwko hali zdjęciowej. Także tak, no, mogę powiedzieć, że to się zmieniło, że nie jesteśmy zostawione same, same sobie. W tym momencie w Polsce zachodzenie w ciąży nie jest łatwe, szczególnie po tych ustawach dotyczących przerywania ciąży. Ja, ja jakby już jakby zakończyłam swoją historię z rodzeniem dzieci, mam dwójkę, ale powiem szczerze, że gdybym była taką młodą kobietą, to naprawdę ch- chyba bym się po prostu tego bała. Ta sytuacja na pewno by podwyższyła mój poziom zagrożenia. Jakkolwiek uważam, że głównym problemem, dlaczego kobiety w Polsce nie zachodzą w ciążę, to jest problem ze znalezieniem odpowiedniego partnera.